Afisz w programie PhotoFiltre. Klikam nowy, ustawiam atrybuty obrazu, szerokość 1200, wysokość 800. Jako tło tej warstwy, która będzie się nazywała właśnie tło, wybieram kolor, w tym wypadku zielony. Klikam OK. Jak widzimy, warstwa jest tu, mamy podgląd na tą warstwę. Następna rzecz to dorobienie obramowania. Robimy to w ten sposób, że wybieramy filtry, wybieramy Photomask. Spośród masek, które są, wybieramy tą, która nam jest potrzebna. Ona się nazywa w naszym wypadku kamera 7. Tu jeszcze jedna rzecz, a mianowicie musimy wybrać kolor. Kolor w tej chwili jest biały, więc jest wszystko w porządku. Klikam OK. Pojawiła się ramka. Następna rzecz to dodamy tekst. Wklejanie do wpisywania tekstów to jest w tym miejscu. I teraz z ręki bym wpisywał ten tekst, który mam w pamięci. Ja już go wklejam, żeby było szybciej. Kolor tekstu tu jest określony. Przechodzę na kolor tradycyjnie czarny. Wielkość czcionki dobieram do tego, żeby wyglądała ona nam dobrze. To jest tytuł, więc napis jest dosyć duży. Ja tu zwiększam tą wielkość czcionki aż do 70 pikseli. Zaznaczone jest też, że czcionka będzie czcionką pogrubioną. Napis napisałem w dwóch linijeczkach, żeby to można było zrobić, to po prostu tu w miejscu, gdzie wpisujemy tekst, wciśnięty jest Enter. Klikam OK. Aha, jeszcze jedna rzecz. Tu można też wprowadzić pewne rodzaje efektów. Ja tych efektów nie wprowadzam, bo w przypadku tego tekstu te efekty nie są tutaj potrzebne. Jest zaznaczony cień, ale to nie jest konieczne. Klikam OK. Pojawiła się nowa klatka i o, jest, załapałem. Jest. Wstawiam następny napis, literka T. OK. Jeśli tak zrobię, to ten sam napis będzie wstawiony, ale mogę ten napis poprawić. On jest na warstwie 2.
To, co było tym napisem, już jest zmienione. W napisie mamy wypisane już wkrótce, bo 31 maja to 31 maja jest zapisany za pomocą systemu dwójkowego. No i mam drugi napis. Wstawiam trzeci napis. Trzeci napis. A jeszcze przepraszam, bo ten napis muszę tutaj. O, tak. Wstawiłem warstwę trzecią. Teraz tą warstwę trzecią muszę trochę opuścić. Www. Trzecia warstwa. Klikam, żeby dostać się do edycji trzeciej warstwy. Wklejam. Czcionka musi być zdecydowanie mniejsza. Wpisuję z ręki 35. Klikam OK. I napis pojawił się, jeszcze go przestawię tam, gdzie potrzeba. Ten napis też jest za duży, więc wracam do warstwy drugiej. I w warstwie drugiej określam, że wielkość tego napisu to 50 pikseli. I taki nam wystarczy, bo ten napis będzie musiał występować w takim telewizorku, który za chwilę sobie narysujemy. Dodatkowo ten napis na warstwie drugiej powinien być koloru takiego bardzo jasnego, żeby w telewizorku było widać białą czcionkę, czy jasną czcionkę. Jest. Teraz dorysowanie telewizorka na tej warstwie. To znaczy warstwę musimy dołożyć następną. Wybieramy z menu warstwy nowa, pusta warstwa, takich samych parametrów jak na początku, warstwa tło i na tej warstwie narysujemy coś. Wybieram narzędzie do rysowania, a mianowicie pędzelek. Kolor pędzla sobie tutaj ustalę, że to kolor jest niebieski, ciemno-niebieski. Tym ciemno-niebieskim kolorkiem narysuję ekran, czyli tutaj to, co jest ekranem w moim telewizorze. No i teraz obwódka tego ekranu. Tu będzie podstawka, więc sobie jeszcze o w ten sposób narysuję. Telewizorek jest. To jeszcze kwestia, że tutaj powinien być inaczej pokolorowany i tu inaczej pokolorowany. Więc wybieram kolor do zamalowania, zamalowanie, wnętrze telewizorka zamalowałem. Co się stało? Zamalowałem napisy? Nie, napisy są po prostu niżej i dlatego nie widzę tych napisów. Warstwę z napisami na koniec wyciągnę na wierzch. Wybieram jakiś ciemny kolorek i tym ciemnym kolorkiem Sam telewizorek jest zamalowany. Można by było dorysować guziczki do telewizorka, czy tyle. No i tak jak powiedziałem, tą warstwę 3 muszę mieć przed warstwą 4, więc tą warstwę muszę postawić na wierzch, a warstwa 2, o, tu głęboko jest, o, trzeba ją tą warstwę nad wystawić i już mamy, już wkrótce, bo czas na zapisanie. Plik, zapisz jako, zapisuję w folderze, który mam naszykowany na pulpicie. On się bodajże nazywa afisz, afisz. Dobrze, jeśli podamy, z której jesteśmy klasy przy okazji i jaki mamy numer w dzienniku. Dajmy na to, że ja mam numer 24. Zapisuję w formacie PFI. Jest to format programu PhotoFiltre. Kompresja domyślna. Tak zapisany plik mogę edytować, ale chodzi o to, żeby był czytelny dla innych programów, na przykład żeby ten afisz można było pokazać w internecie albo drukować. To z menu plik wybieramy zapisz jako i najlepszym formatem według mnie będzie format taki, który dobrze obrazki zapamiętuje, a ma niezbyt dużą objętość przy dobrej jakości program w formacie PNG. Klikam zapisz. Będzie informacja o tym, że tracimy warstwy. Klikamy w domyślnych ustawieniach, zapisujemy. W naszym folderze, zamykam program, w naszym folderze pojawił się plik 24. To przed chwilą robiłem. Ten plik jest w formacie PFI. Jeśli będę chciał poprawiać, to tutaj do tego będę przechodził, a ten to mogę sobie od razu wyrzucić, dlatego że jeśli jest źle, no to jest po prostu źle. Klikam, żeby podejrzeć ten plik. No i piękny afisz jest zrobiony.